Mana, cała moc pochodzi z wnętrza. Ja y, uwielbiam y, wszystkie prawa Huny, ponieważ one są przemądre i y, przepraktyczne. I teraz chciałabym Ci opowiedzieć właśnie o szóstej zasadzie Huny, czyli o zasadzie mana. W naszej cywilizacji wkręcono nas bardzo w taką, właściwie w taką niemoc. Czyli, że właściwie nic nie zależy od nas, że jesteśmy tylko takimi pionkami miotanymi na planszy albo miotanymi jakimiś trendami i siłami pochodzącymi z zewnątrz. Większość spraw zależy od splotu okoliczności, od przypadku, włączając w to również nasze szczęście i sukces. Tak to jest, że tak społeczeństwa funkcjonowały i tak w dużej mierze byliśmy zamodelowani. To się na szczęście zmienia, to się na szczęście odkręca, ale uwaga, można popaść też w drugą skrajność, a mianowicie odkrywając już to, że jesteśmy źródłem mocy, źródłem naszej mocy, skrajność polega na tym, że zapominamy o tym, że wszystko ze wszystkim jest połączone. My jesteśmy połączeni z całym światem, z każdym człowiekiem, oczywiście na poziomie energetycznym. I ten świat i ci ludzie również mają swoją moc i swoje pomysły. Więc um, dlatego właśnie na tej planszy zwanej życiem, nawet mając moc, bardzo często musimy się zestawiać z doświadczeniami, z którymi tak naprawdę nie chcielibyśmy mieć wiele wspólnego. No, na pewnym poziomie to jest taka zabawa. My bardzo często nie odbieramy tego jako zabawę, tylko odbieramy to jako y, trudność, ból, problem, y, a nawet cierpienie. Ale nie będziemy się teraz wznosić na poziom filozofii, bardziej staramy się y, w tym przypadku przybliżyć do życia, takiego namacalnego. I teraz, skoro nie ma żadnych ograniczeń, bo o tym mówi przecież jedno z praw Huny, wszechświat jest nieskończony, twoje życie jest nieskończone, to oznacza, że jest tu i teraz, ale że równie dobrze jest przed twoimi narodzinami i po twojej śmierci. To jest aż tak daleko posunięta interpretacja. Więc e, trzymając się tej zasady, o której mówimy, czyli mana, e, właściwie każde zdarzenie, które wydarza się w twoim życiu, e, każda sytuacja jest do ciebie przyciągnięta przez co? Przez siebie samą, ciebie samą. Jak to przyciąganie się odbywa? To będzie już w następnym odcinku. Na razie.